Cześć, witajcie już w trzecim odcinku mini szkoleń online, takich kursów hybryda dla początkujących. Dwa poprzednie odcinki znajdziecie tutaj na dole, na playliście. Możecie do nich wrócić. Tam ściągnęłyśmy już lakier hybrydowy, nadałyśmy kształt naszym paznokciom, a dzisiaj weźmiemy się za usuwanie skórek, czyli coś, co zawsze robi taki efekt wow, co wydłuża naszą płytkę paznokcia, co mam takie wrażenie, jakby posprzątało na naszych paznokciach i dało fajne pole do popisu przy dalszych etapach. Jeżeli chodzi o ściąganie, o usuwanie skórek, to od kiedy mam frezarkę, to mogę śmiało powiedzieć, że nie ma metody żadnej innej, która tak fajnie radzi sobie ze skórkami jeszcze w tak szybkim czasie. I ja używam frezarki od bardzo dawna do skórek, jest to genialne rozwiązanie. Oczywiście można sobie pomóc cążkami, nożyczkami, ja też sobie czasami pomagam, bo są pewne skórki, które po prostu wycinamy, natomiast przy użyciu frezarki bardzo to ograniczyłam i to są pojedyncze skórki, a ta główna część skupia się właśnie na opracowaniu przy użyciu frezarki. I tutaj chciałabym Was też odesłać, bo jeżeli ktoś usłyszał frezarka, to może zastanawia się, jaką frezarkę i pochłaniacz wybrać. Taki film na kanale już się pojawił, odsyłam Was do niego, tam dowiecie się na ten temat wszystko. Dzisiaj zakładamy, że mamy już pochłaniacz, mamy frezarkę i przechodzimy dalej. Jeżeli chodzi o wybór frezów, bo o tym dosyć dużo mówiłam przy tym pierwszym filmiku przy usuwaniu hybrydy, ale trochę inaczej jest z frezami przy skórkach. Te frezy dosyć mocno się różnią. Wiadomo, nim usuwamy tylko taki delikatny nabłonek, a nie całą utwardzoną masę. Teraz powiemy o tym, z jakiego rodzaju materiału wykonane są frezy do skórek. I mamy tutaj też te materiały, co przy ściąganiu masy, ale ja opowiem o wszystkich po kolei i zacznę od tych, których tam nie było. Czyli frezy kamienne, bardzo delikatne, taka drobna gradacja, frezy fajne do usuwania na przykład narośniętej skóry nabłonka, które znajduje się na naszym paznokciu, żeby płytki w żaden sposób nie uszkodzić. Fajne frezy do takich delikatnych skórek. Ja je bardzo lubię, bardzo często nimi pracuję, bo one tak fajnie wygładzają całość. One są w bardzo różnych kształtach i można nimi fajnie też wygładzić wały okołopaznokciowe. Drugi frez, którego nie używałyśmy wcześniej, a teraz może nam się przydać, to są frezy właśnie diamentowe, czyli te wyglądające na takie metalowe, metaliczne. I to są już troszkę mocniejsze frezy, ale również działają dosyć delikatnie, fajne do opracowywania płytki paznokcia, dosyć bezpiecznie.
Mają taką lekką strukturę na powierzchni i działają dosyć delikatnie. Dalej mamy również frezy te z węglika spiekanego, czyli te karbidowe i to są już, słuchajcie, frezy troszkę mocniejsze. One mają na powierzchni takie nacięcia, one nam się nie nagrzewają, ale już trzeba pracować trochę delikatną ręką, przyda się tutaj już taka wprawa. Tak samo przy frezach ceramicznych, czyli tych białych, one są jeszcze mocniejsze i przy nich często trzeba już mieć bardziej opanowaną dłoń. Natomiast one również się nie nagrzewają, one mają również te nacięcia, czyli jeżeli chodzi o frezy do skórek, więc te kamienne i te diamentowe nadają się fajnie na początek, są delikatniejsze, a te karbidowe oraz te ceramiczne nadają się już w momencie, gdy trochę bardziej opanowałyśmy frezarkę i opracowywanie skórek. Przed użyciem tych frezów warto sobie skórki trochę odsunąć przy użyciu na przykład takiego drewnianego patyczka. I jeżeli chodzi o kolory tych znaczników na frezach, one układają się tu w ten sam sposób, co przy tych frezach do masy, czyli żółty najdelikatniejszy, bardzo lekka gradacja, bardzo taki delikatny, fajnie można nim opracowywać takie nawet wrażliwe i delikatne skórki. Można nim pracować przy płytce, zmatowić na przykład jakąś część, jeżeli potrzebujemy. Kolejno czerwone i one już są troszkę mocniejsze. Fajnie nadają się do takiego głównego opracowywania skórek, wałów okołopaznokciowych. Fajnie sobie radzą z takimi klasycznymi, normalnymi skórkami. Te wrażliwe raczej stawiałabym na żółty, ale normalnie myślę, że taki czerwony. I niebieskie przeznaczone do bardziej twardego, zrogowaciałego naskórka, takie intensywniejsze. Zielone rzadko już spotykane, bo to już są naprawdę dosyć mocne frezy i raczej się rzadziej je stosuje. Więc ja używam głównie tych kamiennych i diamentowych, czyli tych delikatniejszych, którymi spokojnie można w 100% opracować skórki. Jeżeli nie macie jeszcze jakichś takich mega przerośniętych, to już w ogóle właściwie 1-2 frezy i możecie wszystko zdziałać. Więc teraz zapraszam Was do oglądania, bierzemy się za porządek z moimi skórkami. Jeżeli chodzi o opracowanie skórek, nie ma nic lepszego niż frezarka i frezy. Dają one ogromne pole do popisu, jest bardzo dużo różnego rodzaju frezów o różnych mocach, różnych gradacjach i różnych zastosowaniach. Właściwie to od Was zależy, jakiej kiedy chcecie stosować. Tutaj widzicie te, których używam najczęściej. I mamy tutaj frez łezka, którym najczęściej podnoszę skórki, żeby móc je później wyciąć. Mam tutaj frezy, głównie ta czwórka, która u mnie służy do opracowania, szczególnie ten różowy, on jest bardzo delikatny, bo te różowe są kamienne, I ten różowy jest bardzo delikatny, więc opracowuje skórki nabłonek, który rośnie nam na płytce paznokcia. Natomiast tymi opracowuję już całościowo skórki. Te dwa za to służą mi najczęściej do opracowywania już wałów paznokciowych, czyli tej powierzchni, która czasami jest również u niektórych taka bardziej zrogowaciała. Tutaj możemy te wały opracować również frezami. Metod jest mnóstwo. Myślę, że kwestia jest tego, żeby sobie popróbować delikatnie i spróbować tego, co będzie dla Was najlepsze. Zaczniemy sobie od tej łezki właśnie i nią opracujemy tutaj podniesienie tych skórek do góry. Pamiętajcie o tym, że nie wbijamy tego, tylko delikatnie pracujemy na tej powierzchni. Czyli przybliżamy się delikatnie, ale nie wpychamy, broń Boże, na siłę tego frezu do środka. Poza tym to by było bolesne. Jeżeli boli, to znaczy, że jest za mocno, że jest źle. Trzeba to delikatnie opracowywać, czyli pracujemy tutaj na tej delikatnie krawędzi. Jako drugi frez do akcji będzie wkraczał różowy stożek, którym wygładzę, tak jak Wam wspominałam, pozbędę się całego nabłonka, który przyrasta nam do paznokcia w tym miejscu, żeby powierzchnia paznokcia była już oczyszczona.
Jak widzicie, już wygląda to wszystko coraz lepiej, bo pozbyłyśmy się z całej płytki paznokcia naskórka. Natomiast on zgromadził nam się dookoła płytki i teraz będzie się trzeba tego pozbyć. Częściowo oczywiście to, co jest takie największe, ja często sobie pomagam cążkami, ale staram się jak najwięcej pozbyć przy użyciu frezów. Dlatego teraz weźmiemy sobie ten frez do akcji i delikatnie opracujemy dookoła tą strefę. Jeżeli chcemy się pozbyć tych wszystkich skórek, które gdzieś tutaj nam się haczą, gdzieś nam przeszkadzają, to mamy opcję cążki i opcję nożyczki do skórek. Do skórek, bo to nie są zwykłe nożyczki do paznokci. One są zaokrąglone, one są bardzo cieniutkie, bardzo ostre, bardzo precyzyjne. No i oczywiście cążki, ważne, żeby one też były ostre i żeby idealnie się schodziły. Zużyte cążki niestety trzeba wyrzucić, bo będą nam tylko i wyłącznie skórki ciągnąć, więc widzicie, tutaj musi się pięknie ostrze składać i muszą być po prostu ostre. Mamy te dwie opcje. Przyznam Wam, że opcja nożyczek jest u mnie tą nowszą opcją, którą stosuję krócej i której jeszcze dokładnie nie opanowałam, więc ciężko byłoby mi na wizji z małym stresikiem pracować nożyczkami, więc dzisiaj w ramach pomocy wykorzystam cążki, ale na co dzień przyznam Wam, że stosuję tę metodę zamiennie. I ja pozbywam się tutaj przede wszystkim tych skórek, które nam przeszkadzają.
Pozbyłyśmy się wszystkich większych, przeszkadzających nam skórek. I teraz możemy wygładzić wały okołopaznokciowe, czyli tutaj te boki. Gdzieś jeszcze jak jakaś skórka odstaje, to idealne do tego są tego typu frezy. Ja nie do końca lubię pracować kuleczką, bo ona jest dla mnie za mało precyzyjna. Zdecydowanie wolę taki walec, więc dzisiaj również wybiorę ten. I teraz tym frezem wygładzimy sobie, wyrównamy tutaj całe nasze wały okołopaznokciowe. Pamiętajcie, że teraz już nie dotykam w ogóle płytki paznokcia, ja pracuję tylko na tych bokach. I w tym momencie mamy gotowe skórki przygotowane do dalszych etapów stylizacji. One są opracowane tak, jak ja lubię, tak jak lubię nosić, tak jak mi się podoba. Jeżeli ktoś robi to trochę inaczej, to pamiętajcie o tym, że nic w tym złego. Szkolenia uczą nas tego, jak robić coś prawidłowo. Fajnie z nich jak najwięcej wyciągnąć, ale jeżeli robicie to trochę inaczej i dopasowujecie to do swoich potrzeb, to to nie jest nic złego. Tak wyglądają aktualnie paznokcie, przygotowane oczywiście do kolejnych etapów stylizacji. O, dzisiaj już powoli widać postępy, widać, że te paznokcie zaczynają wyglądać coraz lepiej. Pozbyłyśmy się skórek, więc paznokcie wydają się dłuższe, smuklejsze, wyglądają, jakbyśmy po prostu zrobiły takie porządki. Ja bardzo lubię ten efekt, w ogóle lubię usuwanie skórek, bo ono naprawdę daje taki efekt do porównania, efekt wow. No i przede wszystkim to stanowi świetną bazę pod to, żeby nasza stylizacja była bardzo estetyczna, pięknie wykonana. Więc teraz zapraszam Was do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie będziemy się zajmować odtłuszczaniem płytki i aplikacją primera. Często pomijane, często lekceważone elementy, ale bardzo ważne, mające ogromny wpływ na trwałość naszej stylizacji, więc w przyszłą sobotę musicie być, obejrzeć ten filmik, ale widzimy się po drodze jeszcze we wtorek oraz w czwartek na projekcie Lakierowniczka Inspiruje.